Witam serdecznie, ja jestem Fubu, a to jest Szczelmy sobie randomka. Mm, nagrywam po raz drugi, bo ktoś mi tutaj w domu chodzi, dostaje pierdolca. Yy, także i- i zagramy dzisiaj sobie czołgiem T trzydzieści cztery, oczywiście pokazuję w miarę możliwości takie lepsze bitwy, bez takiego lamienia, jako że no, gra-, mam około pięciu tysięcy bitew. Mm, czegoś się nauczyłem, ale to jeszcze nie jest to, co bym chciał. Y, Mapa murowanka, zagramy czołgiem ro-, rosyjskim, mm, premką T trzydzieści cztery. Mm, widzimy tutaj radar, mam wgrane tutaj różne takie dość ciekawe mody. Y, my jesteśmy drużyna zielona, dru-, drużyny przeciwnej nie widać, ale będzie oznaczone kolorem czerwonym. Naszym celem jest zajęcie bazy, mm, tej tutaj białej, y, lub wybić wszystkich członków teamu. Dobra, ruszamy. Ja tutaj pojadę, s-, lubię tak przeważnie jechać tutaj w lasek. Mm, łatwo tutaj można załapać, yy, że to powiem, bao bao, czyli gonga kurwa na, na klatę. Ym, tutaj chyba Wagina bodajże, Wagina pod-, e, pokazuje mi, tutaj gram oczywiście z Waginą, pozdro. E, pokazuje mi, że będzie właśnie w okolicach, mm, C jeden, ale ja tutaj lubię w tych krzaczkach, e, sobie siedzieć. No nie, nie zawsze, ale zobaczymy, co się dalej potoczy, co nie? Także podjeżdżam, to sobie czołg premium do zarabiania kaski, wiadomo. E, naboje oczywiście walę z Golda. Mm, kupiłem sobie lunetę, dlatego że T trzydzieści cztery jest trochę ślepy. Ja lubię mieć, ym, lubię przyczaić się i uderzyć za krzaczków. Ym, trzeba też się nauczyć kątować kadłub. No czasami to nie wychodzi. Także tak, dobra. Pojawił się pierw na mapce mm, T trzydzieści cztery oraz K W trzy. Mm, dwa ruskie, jedna, w tym jedna premka. Nasi tutaj próbują, e, pojechać troszeczkę tym laskiem. Część pojechała, e, prawą flanką, tam bar-, bardziej pod bazę. Tutaj widzimy, ktoś już na, naszego pod-, e, podświetlił. Przybliżenie, skupiam celownik i walę na ślepo. Akurat mi się udało, ale to jest nieistotne. Mm, dobra, idziemy dalej. Tutaj widzimy coś ciężkiego, bodajże chyba E siedemdziesiąt pięć jedzie, tak, E siedemdziesiąt pięć na liczniku. Przyceluję mu tutaj troszeczkę tak w boczek. Dostał ładnie za czterysta, pesteczkę. Czekamy na załadunek. No, a kolega z drużyny go sprzątnął, więc jesteśmy na plusie. Mm, generalnie chodzi w czołgach o to, żeby oddać jak najwięcej strzałów, ale przy tym oczywiście nic im nie dostać, tak? Czyli mm, H P jest dla nas bardzo ważne. Ym, tutaj dos-, dostajemy kasę za zrobiony damage. Ja w tym, w tym momencie mam około czterysta damage'u. Ym, Przycelowanie i nie wiem czy... Wal na ślepo, na co czekasz, kurwa. Co za mózg. E, generalnie tutaj dostajemy kasę za zrobienie jak najwyższego damage'u, tak? Mm, odznaki dostajemy za ilość zabitych y, czołgów. E, tutaj nie, nie wiem dokładnie co to było, ale to było jakieś chyba S U. Też dostało pizdeczkę. To chyba T trzydzieści cztery po sylwetce, zdaje się. Nie, T dwadzieścia dziewięć to jest. Strzeliłem tutaj z boczku. No niby oberwał, ale nie zobaczyłem efektu. Dobra, widzimy, że większość tutaj przeciwników skupia się w okolicach bazy. Nasi troszeczkę tam się wycofują, żeby nie dostać pizdeczkę. Ja tutaj jadę standardowo takim lasem. Zauważyłem, że przeciwnicy nie mają arty, więc mogę pojechać troszeczkę w głąb. Yy, spróbuję tutaj pomóc temu tutaj, co walczy z tym isem trzecim. Troszeczkę się wychylę. Celownik trochę w prawo. No trochę wyżej, kurwa, no celuj tym celownikiem. Ja pierdolę, o jest. Dobrze, trafiłem. No czasami jest tak, że jak dobrze przycelujemy, to, to ta pestka nie wchodzi. A czasami jest tak, że mm, mm, zapomina się, w co ma się strzelać, nie? W, jak, w jakie miękkie blachy czołgu, że tak powiem. No gra jest w sumie na tyle ciekawa, że no tutaj zrobiłem to dość, no to nie jest mój w sumie taki rekord, no ale cztery tysiące damage zrobiłem. Maksymalnie chyba zrobiłem pięć, pięć czterysta. Na lowę też wycisnąłem bodajże cztery koła, ale to wszystko zależy od szczęścia i od gry, tak? Czy gra się agresywnie, czy gra się tak na spontana, czy, czy bardziej tak wyluzowany. Czasami też bywają momenty, że yy, jadę, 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 znikąd dostaję pizdę na papę, tak jak to było bodajże nie na jakiejś mapie. Podjeżdżam sobie K W Sportem na górkę. Yy, no i tam jakiś koleś we mnie celował, dostałem akurat w amunicję i z K W Sporta ściągnął mnie na hita za osiemset dziesięć damage'u i padłem. I tylko mogłem kolana, kolana rozłożyć. Przed chwilą dostałem rykoszeta, tutaj widzieliście. No za bardzo tutaj nie mogę celownika skupić, wolałbym oddać pewny strzał niż na ślepo walić. Hmm. Tutaj domek mi przysłania, muszę troszeczkę podjeżdżam bliżej. No, no jak na razie nasz team prowadzi, no ale zobaczymy. Nie gram może ta, aż tak mega super zajebiście, no ale cały czas staram się mm, pobierać nauk od mistrzów właśnie, pozdro dla Fai yy, z klanu Win. Tutaj mamy okazję, w K W chyba ładnie dostał pesteczkę jedną. Sam też dostałem od jakiegoś dziobaka. Ktoś mnie tutaj dziobie, podejrzewam, że pewnie Black Prince mnie dziobie tutaj. Kurde, tutaj widzimy chyba bodajże, że to jest Keta K W trzy, schował się też troszeczkę za górką, ale spróbuję mu tam w ten dekielek przypierdolić z pesteczki.
No jak, jak widzimy, przy, przód ma twarde, przy czym Black Prince, ten dziobak, yy, uszkodził mi lufę, pogorszyła mi się celność, musiałem sobie troszeczkę naprawić. To widzimy, tutaj ten dziobak stoi. Mnie tak kurwa skubie po troszeczkę, no, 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 no. Kurwa, no, no nie trafiłem, nie trafiłem, właśnie. To mnie właśnie czasami wkurza, no kurwa, no niby celuję, jestem przekonany, że go trafię, ale jednego nie trafię. Spróbujemy mu tutaj troszeczkę wyżej przypierdolić w tego wizjerka, albo pod, pod wieżyczkę. No pod wieżyczkę akurat załapał ładnie pizdeczkę za czterysta sześćdziesiąt. Maksymalnie za pięćset bym mógł puścić bombeczkę z tego T trzydzieści cztery. Jak się dobrze ogarnia tego T trzydzieści cztery, to gra jest naprawdę zajebista, tylko, tylko trzeba go wyczuć, nie? Pancerz ma dość mocny, podoba mi się. Mm, z mobilnością jest trochę gorzej, bo jest trochę mułowaty. Jak się schowamy gdzieś za górką, wystaje nam wieżyczkę, to wieżyczka jest naprawdę bardzo mocna, możemy sporo przeżyć. No generalnie trzeba uważać na przód, yy, na boki wieżyczki, tył wieżyczki yy, przy tym czołgu. Ja to spróbuję podjechać pod górkę tego Black, Black Prince'a, troszeczkę zjechać. Yy, tutaj widzimy Black Prince troszeczkę na, na górkę. O, w ten dekierek tam góry, włas dowódcy. Może troszeczkę zmięknie. No, w kant akurat wieżyczki poszło. Ładnie sam przyjemny na klatkę, troszeczkę damage'u. Jeszcze jedną pizdeczkę. Przycelujemy. Starałem się w ten wywłazik tam trafić, ale jest duże prawdopodobieństwo, że, przeci-, że pocisk, yy, przeleci. O, tutaj ten włazik wystawił. Kurwa, no właśnie, o, właśnie o tym mówiłem. Pocisk przeleciał. Parę rykoszetów złapałem. Black Prince tutaj robi nam dupkę. Nie, to nie jest Black Prince, to jest Tiger. Tiger albo V K, o ile się nie mylę. Nie, Tiger nam robi dupeczkę. Trzeba troszeczkę też przy-, przycelować i cofnąć się, żeby nie przyjąć strzału od niego na papę. Schowamy się tutaj za tym naszym K W. Ale jednak przyjąłem, na szczęście za sto pięćdziesiąt tylko, mogłem przyjąć za mm, powiedzmy czterysta, to w sumie to jeszcze jest czterysta. Kurwa, no w boczek ładnie mi dość przyjebał. Yy, ale chyba jeszcze naprawdę tutaj widzę, trzeba się troszeczkę cofnąć za wrak. Ten mi tutaj kurwa chuj rudy blokuje. K W trzy. No i co, no i trzeba się też troszeczkę wychylić i przycelować porządnie, kurwa, żeby nie, nie było rykoszetu. Ajajajajaj, strącił, ale to dobrze, dobrze, dobrze. Mam jednego z głowy i pozostał nam T trzydzieści dwa i V K. V K tutaj nam kryje się za góreczką, chyba na spotkana jedzie. I jest pizdeczka.
Ładnie poszło. Damage trzy tysiące siedemset. No i został nam się T trzydzieści dwa i I S osiem. I S osiem ma powera, też mocno bije. Trzeba będzie na niego też uważać. Ale na szczęście mają za plecami mm, dwóch naszych, także spróbuję ich tutaj objechać z tej strony. O, nie wiem, co to jest w ogóle za czołg, T trzydzieści dwa. Też jest dość mocny. Pancerz ma gruby, kurwa jebany. Boczkiem się ładnie wystawił, troszeczkę mu w plandekę damy. No widzicie, stał mi sto trzydzieści siedem H P, nie jest zbyt ciekawie. No je-, jeszcze mniej. Gdyby w tym momencie on przeładował. Ajajajajaj. Kurwa, no, no dobrze, dobrze, bardzo dobrze, bo bym padł, no niestety. cztery tysiące siedemdziesiąt osiem damage, bitwę uważam za udaną. Jeśli wam się podobało, zapraszam do lajkowania i subskrypcji. To na razie, cześć, pompa.